Dzień dobry kochani, witamy Was bardzo serdecznie w drugim etapie nieoficjalnych Mistrzostw Polski kanałów zdrapkowych. Dzisiejszym gospodarzem jest Madzia z kanału Alicja w Krainie Zakupów, która nam zaproponowała Mega Linię. Wita Was Karolina.
I Paweł z tej strony, witajcie. Drugi etap, powiedziała Karolcia, a ja to nazywam kolejkami. Druga kolejka Mistrzostw Polski nieoficjalnych. No i zaczyna się kolejna sobota, druga już, a przed nami jeszcze 11 takich tygodni, gdzie będziemy rywalizować między sobą wspólnie tutaj odnośnie drapania zdrapek. Numery takie jak na zdjęciu, już Wam pokazuję. Proszę bardzo. 12 i 13, takie właśnie oto zdrapeczki zostały przedstawione na zdjęciu w poście, kupione już dawno, dawno temu i leżakują. No i będziemy teraz walczyć o te punkty w tych mistrzostwach. Myślę, że możemy zdjąć już tą piękny tutaj nagłówek. Zobaczcie sobie, nie ma, że boli, to są nieoficjalne Mistrzostwa Polski kanałów zdrapkowych. Zaczynamy.
Także dzisiaj ja będę drapać 12, a Paweł 13.
Tak, z góry, tak Karolcia postanowiła, nie mam nic do gadania. Bierze dwunastkę.
No i Mega Linie, dajcie mega dużo punktów.
<laughs> Zobaczymy, ile nam to zajmie minut.
O matko, ja zawsze się boję te pierwsze.
No to zjedź, po lewej stronie masz.
Tu jest, o. W dwójkę może nam w miarę pójdzie kłódka i popcorn.
No, obstawiam 20 minut.
Kłódka. Sprawdzasz, tak?
Sprawdzam, ale ja tych symboli to tak nie do końca rozróżniam.
Popcorn, bo na szczęście są kontrolne. Pióro i
Zamazujesz obraz, musisz troszeczkę bardziej w prawo i łapeczkę niżej.
pióro i diament.
Jest diament tu, zobacz.
No widzisz, diament. Diament tu jest.
Pióro.
Pióro.
I tu jeszcze jest diament i pióro na dole.
I pióro. Oj, ile będzie przegapionych na pewno.
No, kontrolne pokażą. Pierścionek i szminka. Pierścionek tu jest. Tutaj mamy. Pierścionek tu mamy.
Tu.
Pierścionek, szminka. Pierścionek i pierścionek.
No i tu.
Pierścionek, pierścionek. Tak jest. Arbuz i wiśnie. Arbuz i wiśnie.
Są wisienki.
Są wiśnie.
Ty będziesz też mi tak z perspektywy, bo trochę lepiej chyba widać, jak się z boku patrzy.
Arbuz, wiśnie, arbuz.
Tu jeszcze diament był przegapiony, zobacz.
O, no widzisz, rewelacja. Sprawdzaj, sprawdzaj.
Tu są wiśnie.
Tu są wiśnie i tu jest arbuz.
Tu jest arbuz.
Tak jest. Cytryna i dzwon. Cytryna tu jest. Tu jest dzwon i cytryna.
Tak.
Tu jest dzwon.
Nie masz wrażenia, że na razie dużo symboli?
Cytryna. Ja w ogóle nie mam wrażenia na razie.
Dzwon, dzwon.
Był arbuz, no.
Arbuz był, tak, właśnie też zauważyłem w tym momencie. Także, kochani, nie denerwujcie się, jeżeli widzicie, że czegoś nie zdrapaliśmy, no to dojdziemy do tego.
Cytryna.
Chociaż wiem, jak to jest, jak się ogląda i tak się myśli, ale ty ślepaku, tam masz przecież arbuza, czemu nie widzisz tego, nie?
No. Liść ananas.
Chciałoby się zastukać w ten ekran i pomóc.
Liść. No i co?
Nie ma ananasów?
Ani ananasów, ani już liści?
No może tak być. Czekaj, bo telefon tam nam dzwoni. No to to teraz mamy.
Biedronka i flaming. No, tu szukamy, tu szukamy.
Tu jest flaming.
Biedronka i flaming. I tu.
Auto i korona.
Tu jest korona.
Tu jest korona.
Tu mamy koronę.
Tu jest następna korona. Tu jest korona. Tu mamy, tu mamy i tu mamy auto i tu mamy jeszcze auto.
No czyli był flaming, tak.
Flaming był? Był flaming.
Niezauważony. To telefon nas rozproszył. Uważaj, tu na kontrolne są, zobacz, żebyś tak bardzo delikatnie rób, żeby nie popsuć zabawy.
Mhm. Tak, tak, tak. Naszyjnik i kości. Naszyjnik.
Tu naszyjnik.
Tu jest naszyjnik. Naszyjnik.
Tu, poniżej.
I tu jest poniżej jeszcze. I tu jest naszyjnik.
I co jeszcze było? Naszyjnik i co?
Naszyjnik i kości. Tu jest naszyjnik.
Kości widzę.
Kości. Tu się kiepsko, zobacz, wszędzie masz winogrono, żeby linię zrobić, więc to już
No niestety. No niestety. Zobacz, jak zamazujesz zawsze obraz, to zobacz, nic nie widać kompletnie, troszeczkę może w prawo, kochanie.
słońce i sakwa. Sakwa.
No, wszędzie winogrona brakuje, nie?
No.
Szkoda. I słoneczko, tak?
Tak, sakwa. Klucz i serce.
<laughs> Może być tak, że fajnie się zaczęło, a skończy się nieco gorzej, nie?
Sakwa jeszcze tu jest, widzisz, ominęłam.
Tak. Jest kluczyk jeden, widzę.
Jest klucz i tyle.
No i nie ma.
Te dwunastki nie są dla nas szczęśliwe.
O, bez przesady.
Piłka i rower. Rower, piłka.
Pamiętaj, że to jeszcze jest bonus, nie?
Tak, tak.
<clears throat>
Aparat i kokos.
Aparat i kokos, a tutaj ani aparatu, ani kokosa. No to wygląda na to, że będzie chyba tutaj zdrapeczka nieudana.
Łódź i gwiazda.
Jest gwiazdka tu.
I to by było na tyle. Prawdopodobnie jeszcze bonus.
Sprawdzamy bonus i w bonusie mamy perłę. No i zobaczymy, czy coś tam nie ominęliśmy. Może jakimś cudem, ale niestety.
LCG.
GCL.
No to teraz ja będę ratował, tak jak ty ostatnio. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No dobra, to teraz zobaczymy, co tutaj jest u mnie.
Poczekaj, zrobię Ci tu ładnie porządek.
Zdrapeczka 13. No niestety 12 okazała się, czekajcie, podniosę trochę, bo Karolci się ciągle zamazywał ten obraz. Może mi nie będzie. Zobaczymy.
Na razie jesteśmy bez punkcików.
Bez punktu, właśnie. <laughs> No ale ostatnio też po pierwszej zdrapce byliśmy bez, a końcówka była udana. No może dzisiaj też się uda, tylko teraz to moje szukanie symboli, więc liczę na ciebie, że mi pomożesz. Zaczynamy od korony i od dzwona. Korona i dzwon. Zaczynam. Korona. Korona i dzwonek. Jest korona.
Jest korona.
Tu również mamy koronę i dzwonek. Tu mamy koronę. Tak ładnie zaczęłaś. Ładnie ci to szło. Dużo symboli. Zobacz, a na zero, nie?
No, to
Korona i dzwon. Szukaj, szukaj ze mną.
tu jest korona.
Gdzie?
Tu korona.
No tak, tutaj też nie dotarłem. Tu jeszcze jest korona.
Mhm.
No i na dole jest dzwon i jest korona, tak.
Korona.
Czyli zaczynamy nie najgorzej. <laughs> Dobra, ananas i biedronka. Co my tu mamy? Może zwiększę wam jeszcze troszeczkę, żeby było lepiej widać. Ananas i biedronka. Jest biedronka.
Biedronka jest.
Ananasa nie wiem.
Biedroneczka.
Proszę bardzo, przegapiona biedronka. Tu jest biedronka jeszcze. Jest ananas.
Mhm.
Tu jest ananas. Tu jest ananas. A biedronki już więcej chyba nie będzie. Tu jest jeszcze ananas. Chyba wszystko. Kokos oraz serducho dla Was, kochani, którzy nas oglądacie i kibicujecie mistrzostwom. Kokos i serce. No to co? Jest serducho. Jest serducho. Kokosa nie widzę. Nic więcej nie widzę.
Serce.
A, tu jest serce, dobra. Ja po prostu patrzę w te symbole, patrzę, ja dosłownie nie rozróżniam. Moneta oraz motyl. To chyba jest najnudniejszy odcinek ze wszystkich kanałów, to nasze drapanie, bo wszyscy go siach, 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 nie? Dobra, moneta i motyl. <clears throat> Moneta, jest motylek. Jest motylek. I co dalej?
No nic. Nic nie widzę w każdym razie. Ani moneta, ani motyla. Może być tak, że ich nie ma po prostu. Podkowa i naszyjnik. <clears throat>
O, jest podkowa.
Jest druga. Jest kolejna.
Naszyjnik.
Tu jest naszyjnik. Tu jest podkowa. I tu jest naszyjnik. I to wszystko. Kolejne dwa. Wiśnie i żółw. Wiśnie i żółw. Dobra, gdzie są te wiśnie? Gdzie ten żółw?
Wiśnie są. Tu.
Są wisienki. Jasny gwint, ja to w ogóle żadnych symboli nie mam.
Tu są wiśnie.
<laughs> Wiśnie, tu są wiśnie jeszcze.
I tu jest całe drzewo wiśni.
Czekajcie, czekajcie.
Tu.
Wiśnia, wiśnia, wiśnia. I na dole, a co, z żółwiem coś kiepsko.
Żółwia nie ma. Albo nie widzimy.
Dobra, tu jest jeszcze liść i gwiazda. I lewą stronę mamy już z głowy. Liść i gwiazda. Tu jest liść.
Mhm.
Liść jest drugi. Tu są gwiazdy. Dwie. To już coś. Mamy liścia, mamy gwiazdę. Tu jest kolejna gwiazda.
Też gwiazda.
Tu jest kolejna gwiazda.
Liść.
Liść. Tu jest gwiazda. Liść.
Mhm. I gwiazda.
I gwiazda, tak. Tu jest kolejny liść. Liści, a liści, zobaczcie. Czy coś z tego będzie?
Gwiazda.
O, i gwiazdka tu jest jeszcze. Przegapiłem. No i tu. Liść.
Liść.
W życiu bym tego liścia już nie zauważył.
Połowa za nami, na razie punktów brak. <laughs>
No, może być słaby odcinek dzisiaj. Kolejka na zero. <laughs> Też tak może być. No ale nic, przynajmniej jest zabawa. Tym się cieszę również. Piłka i diament.
Tak.
Czyli tak, piłeczka i diament. Niżej piłeczka. Tu mamy piłeczkę z prawej strony. Tu jest diament. Tu nie mamy nic. Tu jest diament.
Mhm.
Tu jest co? Diament. Tutaj mamy nic. I tutaj jest?
Tu jest diament.
Aha, jest diament. U.
I tu jest diament na dole.
No i tu jeszcze. Dobra. No to jeszcze trochę nam zostało. Lody i popcorn. Lody i popcorn. Nie ma.
Popcorn tu jest.
Gdzie? Tu jest popcorn, tak? Gdzie się skupiam na lodach, już tego nie widzę. Dobra, lody i popcorn. Tu nie ma. Sakwa, klapki. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. No, nie ma. Popcornu w ogóle nie było. Dobra.
Kości i flaming. Też chyba nigdzie nie widziałem flaminga, ale może się mylę. Kości flaming nie ma, nie ma, nie ma, nie ma kości. Ani flaminga nie ma, ani kości nie ma, zobaczcie. Ładnie szło, no i już nie idzie.
Ale się skończyło.
Tak, cytryna i tęcza. Cytryna i tęcza. Czyli tak, tu nie ma cytryny i tęczy. Tutaj nie ma. Tu jest tęcza.
Mhm.
Tutaj nie ma. Tu również. Tu są tęcze, nawet dwie.
Tęcza.
Tu jest cytrynka.
Cytryna.
Tu jest tęcza. Cytryna. I co? I tęcza. Ciągle czegoś brakuje. Klucz i kłódka. Co my tu mamy? Klucz i kłódka. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Ani klucza, ani kłódki.
Klucz gdzieś mi mignął. O, tu jest na dole.
Czekaj, nie myli tu. Foto, tu były wiśnie. I tu jest klucz. Klucz, czy to jest klucz do sejfu? Chyba nie. Pióro. Czy jest tu gdzieś pióro? Czy jest gdzieś pierze? Nie, jest tu, jest pierze, dobrze. Teraz to już każdy symbol na wagę złota. No i zostały trzy, zobaczcie, jesteśmy na zero. Arbuz. No arbuz na górze, niepotrzebny nam tu. Arbuz, chyba że coś pominąłem. Może była sakwa, czy nie było? <laughs> Że nie było. Arbuz, arbuz, arbuz. Mało tych arbuzów.
Tu jest jeszcze, no.
Mało tych arbuzów jest. Tu jest jeden na samym dole.
No i ostatnie dwa.
I ostatnie dwa. Mamy słoneczko. Zacznę od dołu, tu jest słoneczko, widziałem. Ale tu już więcej słoneczka może nie być. Tu jest jedno.
Tu jeszcze są dwa. Jedno i drugie, o.
Zobaczcie, co tu się dzieje. Normalnie nic. Słońce, dobra. No i ostatni symbol, który prawdę nam powie, a to jest rower, którego nigdzie nie ma. Jest tu, ale nic nie daje. Czyli co, nie będzie rzutem na zdrapkę dzisiaj. I jeszcze tylko cała nadzieja w bonusie. Czy tu jest symbol dolara? Nie. A więc nic nie ma, kochani. Niestety nie będzie dzisiaj radości, eksplozji, wybuchu. Zobaczcie, DLC. DLC. Kończymy odcinek, drugą kolejkę Mistrzostw Polski. Niestety ZDRAPKOWE Studio nie zdobywa punktów w dzisiejszej kolejce, co niestety jest dla nas bardzo, bardzo rozczarowujące.
Tak, ZDRAPKOWE Studio poniosło porażkę w drugiej kolejce.
<laughs> Dzisiaj niestety porażka na całej linii. Cieszą się konkurenci pewnie, bo wywindują się wyżej w tabeli, a my spadniemy. No ale na tym właśnie polega cały urok tej zabawy.
Życzę Wam, pomimo to, że ja mam na zero, no to życzymy Wam oczywiście dużych wygranych. Tabela będzie podliczona. Dzisiaj wieczorem będę sobie zliczał, a jutro w niedzielę, wiadomo, około południa pojawi się tabela po drugiej kolejce. No nam się nie udało niestety, ale przecież nie zawsze się wygrywa. Będziemy czekać za następną kolejką. No teraz Asia Drapie, taki kanał. Asieńka nasza będzie teraz proponować.
Tak, teraz Asia będzie gospodarzem.
Ma na to czas do wtorku, ma na to czas, żeby tutaj zagospodarować ten tydzień. Tak więc dziękujemy pięknie za to, że spędziliście z nami, no tak jak mówiłem, prawie 20 minut. Dramat. Trzymajcie się.
<laughs> Dobrze, że Madzia nie wymyśliła trzech.
Jakby były 3, no to już odcinek aż pół godziny by trwał. Do miłego, do usłyszenia.
Buziaki i powodzenia. Pa!
Cześć.